Siema, z tej strony Wafel, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Słuchajcie, jak widać, gdzieś wróciłem, a mianowicie wróciłem do Bykowa. Jestem przed moim domkiem, starym domkiem. I słuchajcie, wróciłem sobie do Bykowa, bo Bykowo trochę zaczęło ożywiać się z powrotem. Trochę tu zaczęli ludzie działać, a mianowicie Przerwa, Patkę i Iga. I z tego co wiem, to chyba Oskar, nie jestem tego w 100% pewien, ale na pewno jest Przerwa i Patkę oraz Iga. I słuchajcie, no skoro tutaj tak wszystko się ożywiło, to mówię, a może wrócimy tutaj. Słuchajcie, pierwsze co muszę powiedzieć, na tamtej wyspie oczywiście będziemy działać dalej, zwłaszcza pewnie na live'ach, ale słuchajcie, ważna kwestia teraz, jaką poruszymy. Kurczę, w sumie tego nie będę niszczył, to poprawię sobie jakoś ładniej. Pierwsza kwestia, którą muszę powiedzieć wam. Właśnie dzisiaj startuje mój serwer o godzinie 19, mcwafel.pl. Jest to serwer survival, trochę można powiedzieć, że po części delikatnie jest do Janka serwer podobny, ale to jest ociupinkę. Możecie zobaczyć, ten film jest też u mnie na kanale na temat tego serwera i będzie live o godzinie 19 i o start również jest w godzinie 19. Wersja 1.14.4. Więc mam nadzieję, że będzie ktoś z was. <laughs> Zobaczycie, jak to wszystko wygląda. Więc słuchajcie, dobra, przejdźmy już do rzeczy. Potrzebujemy na pewno drewna. <clears throat> Bo drewna nie mam, a po ostatnich wizytach Janka trzeba tu naprawić. Można usłyszeć, że trochę mój głos jest trochę taki kurczę, jakby to powiedzieć, taki delikatnie zachrypnięty, możemy to tak nazwać? No okej, spróbujmy to tak nazwać. Delikatnie zachrypnięty, ale to raczej nie robi zbytnio dużej różnicy. Dobra, popłyniemy sobie gdzieś tu jakieś drzewo wytniemy. Bo w dżungli też te zwykłe rosną. I trochę odbudujemy ten domek. I słuchajcie, tutaj jak nie zapomnę, macie w prawym górnym rogu ankietę. Chciałbym teraz w następnym odcinku coś pobudować, coś porobić w Bykowie, albo nie, inaczej. Czy mam też przeprowadzić się zostać w Bykowie i tutaj kontynuować budowę, jak i na mojej wyspie, czy pójść do Kurczakowa, do Janka. Więc macie w prawym górnym rogu ankietę, możecie zagłosować. O kurczę, oni mnie atakują. Myślałem, że tu PvP jakieś włączone jest. Dobra, ale przypowiedz, bo tu wszystkie tak z zewnątrz. Te drzewa zwykłe chyba wycięte są. To jest zwykłe. Dżunglowe. O, tam coś jest. Co tu jest napisane? Jakaś tabliczka. Prywatna kopalnia. Dobra, ale mnie kopalnia nie interesuje. Dobra, bo ten mnie już atakuje. Kostek. Więc trochę szybko tego drzewa sobie zniszczę i uciekam stąd. Dobra, bo widzę, że jednak szukasz zaczepki.
Dobra, ścinamy szybko drzewo. Kurde, siekierka mi się kończy. Dobra, to powinno mi wystarczyć, tak. Miałem taką nadzieję, że to wystarczy. No. Powinno wystarczyć. Miejmy nadzieję, że sobie przerobimy na deski. Teraz w tamtą stronę, z tego co pamiętam, chyba się wraca. Tak, w tamtą stronę. Siup, siup. Tam jest wiocha, okej. Musimy coś wybudować. Myślę, kurczę, co mogę w ogóle przed tym domem zrobić? O kurczę, co tu za dziura. Jezu, jak mnie dawno nie było w tym Bykowie. I słuchajcie, pierwszym pomysłem, jaki mam, to w ogóle wyciąć tą górę. To likwidujemy, bo to jednak psuje chyba trochę. To będzie musiało mi się zachcieć to usunąć. Więc jak będę mieć czas, to to usunę. Może nawet na jakimś live'ie kiedyś. Zobaczymy. To przed domkiem trzeba na pewno poprawić, bo to jest takie. Dobra, słuchajcie. Nie mam szpadla. Abym z chęcią to zniszczył od razu. Mam glowstone'a, to będziemy mogli fajnie oświecić. Oświetlić? A nie oświecić. <laughs> O, umieraj. Gdzie miałem ten magazyn tak wysoko? Kurde. Co ja miałem wtedy w głowie? Gdzieś żelazo, żelazo, żelazo. Nie wiem, że żelazo nie mam. Dobra, to będziemy musieli iść kogoś okraść. W sensie pożyczyć. Używajmy słowa pożyczyć. Mi się wydaje, że na pewno tutaj Przemek naprzeciwko mnie chyba mieszkał. Więc on na pewno jakieś żelazo będzie mieć. Jak tu do niego się wchodzi? Dobra, spróbujmy tak. Jak to się wchodzi? Aha, dobra. Tu jest. Są farmy. Te farmy jego nie interesują. A tu co? Jest, enchant jest. Mhm. Czyli nie masz żelaza. Wieśniaki ma skubany. Dobra, wracamy do góry, może gdzieś tam będzie mieć coś. Skubany, no jak można nie mieć odkrytego jakiegoś magazynu? Kurde. Nie poratuje mnie, nie poratuje. Teraz jak tu wyjść? Naprawimy. Coś tutaj ma u góry. O!
Oj, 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 nie ma nic. <laughs> No, dobra, to... O, może tu? Jest, dobra, pożyczamy. Mam nadzieję, że się nie obrazi, masz to crafting. Dobra, cyk, patyczki. Mamy szpadę. Jak tu wyjść? Dobra. A, nie można tego zrobić, dobra. Chyba i tak już zbytnio dużo tu nie gra, więc raczej się nie skapnie. Dobra, zacznijmy w ogóle niszczyć to. Te schodki też jakoś będzie trzeba ładnie poprawić. W ogóle zapomniałem o shaderach. No dobra, przeżyjemy. Ja wolę grać bardziej tak na tekstur packach, więc to i tak zbytnio dla mnie nie ma wpływu na rozgrywkę. Kurczę, wiecie co? Wydaje mi się, że jednak chyba za mało tego drewna przygotowałem. No i tego się spodziewałem. Cyk, lecimy do góry. No, tutaj trzeba światła trochę. Może takie, kurczę, naprawdę. Coś takiego. Dobra, wstępnie niech to zostanie. Lepsze to niż nic. Tutaj coś będzie trzeba wymyślić. Kurde, jakieś pokoje zrobimy, bo zwierząt już trzymać nie będziemy, a farmę mam na dole. To chyba nawet pokazywałem na jakichś filmach. Tak mi się przynajmniej wydaje. Kiedyś Janek mnie trochę z tym zdradził, a miałem inny pomysł. No i niestety, no. Przykro, przykro. W międzyczasie pamiętajcie, że dzisiaj o 19 jest live. Więc zapraszam wszystkich serdecznie. Tak będę się trochę reklamować, bo każdy później pisze, że kurde, kiedy miałeś live'a? No nie było nic. No był. Niestety. <laughs> Często są tak niespodziewanie, a tym razem będzie trochę zapowiedziany. Więc może to coś zmieni. Kurczę, słuchajcie, nie wystarczyło mi tego drzewa. Ale dobra, mam pomysł. Tu dobra, tu jest ok, tu jest też ok. Też jest wszystko ok, tu nie, a nie, tu musi tak być, bo ten jest... Chyba że to drzewo zostawimy, nie wiem. No nie wiem, nie mam pomysłu na to drzewo. Coś się tam wymyśli. Dobra, zetniemy jakieś takie... Super, siekierkę. Dobrze wziąłem siekierę. Które zetniemy. Zetniemy już to tak rączką. Trochę Januszowato, ale poradzimy sobie, poradzimy. Mamy czas, nigdzie się nikomu nie śpieszy. Mam nadzieję, że za długi ten film też nie wyjdzie. O, dobra.
Dobra, wiecie co, to może tymczasowo i tak posadzę to. Ciach, ciach. Nie, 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 nie. Dobra, dobra. U. Nie, no to jest profesjonalizm już. Takie schodzenie. Od razu się oświetla. Pyk, pyk. Chyba w te rogi nie będę dawał. Na razie tak zrobimy. O, tu jest problem. Ale to można zrobić tak. Tu nie może być. Może być i dajmy tu. Dla odmiany. Cyk. To w ogóle miało być na moją farmę. Na mojej tej wiosce. <gasps> Chyba tu brakuje. Będzie trzeba ogarnąć. Ale zrobiłem. Chciałem drewno rzucić. W sensie deski, to są deski chyba na polski się tak tłumaczy. Tłumaczę, to są deski. Jezu, co ja gadam. Dobra, tutaj, tutaj. Tutaj to jakieś pokoiki chyba zrobimy. Jakieś zwierzątko by się ogarnęło. Miałem kiedyś papugę, już tej papugi nie ma. Znikają te papugi, mi się to nie podoba. Albo ktoś mi zabił. Sobie ta pierwsza opcja jest najbardziej prawdopodobna. Okej, dobra. Tutaj już mam to zrobione. Mam kobla. Jak się robiło te płotki? Tak, dobra. Te płotki jakoś się ogarnie inaczej, bo one są takie brzydkie. I tutaj trzeba z zewnątrz to jakoś ładnie ogarnąć. Może jakąś mini farmę spróbujmy zrobić, ale znowu musimy iść okraść kogoś. I tym kimś znowu będzie Przemek. Kiedyś ci oddam te żelazo, nie martw się. Jak to oglądasz, to nie martw się. Zabierzemy mu tak z 6 przynajmniej. Masz motykę? Nie masz motyki, ale ja będę mieć. Motykę ewentualnie ci oddam. Dobra, znowu musimy sobie na skróty wyjść. Nie, to jest furtka, kurde. <laughs> Nie zauważyłem, byłem pewien, że tam jest płotek. Postawiłem tam w ogóle, czy nie postawiłem? Postawiłem. Zrobimy sobie tu jakąś mini farmę. Tylko kurczę, jak? Na ile kratek byśmy mogli zrobić? Tak raz, dwa, trzy. To trzeba będzie wyciąć. To zacznijmy od tej strony i to zostawimy jakoś. I zróbmy to tak. Tu będzie jakieś przejście. Mam łopatę. Będzie dobre.
Tylko teraz. Bo jakoś to musi być nawodnione jednak. Teraz myślę, jakby to zrobić. Dajmy, że te farmy będą w ogóle po całej długości. No i gdzieś dotąd to chyba, że to zniszczymy. Próbujemy to może zniszczyć, albo dobra, to później. Zróbmy taki mniej więcej plan. I już chyba ten plan mam. Tylko nie do końca w sumie. Myślę, jak to można fajnie nawodnić. Kurczę, bo tak gdybyśmy tutaj dali deski jakieś może. Raz, dwa, trzy, cztery byśmy dali. Aha, właśnie, bo tu jest takie coś. To chyba mam pomysł. Trochę nam to może zająć, ale wykorzystamy ten dół. Tylko dirta może mi zabraknąć. Znowu będziemy musieli trochę poszukać. No słuchajcie, jak jest dłuższy odcinek, możecie się cieszyć, no bo będzie dłuższy, no, dla odmiany. Zróbmy, że tak 3. To się przerobi. Mam taki pomysł mniej więcej. Raz, dwa, trzy. To po prostu dokończymy może w następnym filmie, ale jeszcze w tym coś pokombinujemy. Tu farmy są, ale tą kawałek tej zrobimy. Zrobimy to w ten sposób, albo może jeszcze inaczej to fajnie można zrobić. Dobra, jednak nie. Zrobimy to inaczej. O Boże, będę tak cały czas decyzje zmieniać. Zrobimy jednak, chciałem taki jakby zjeżdżający w dół. Teraz tak, czy tu ścieżkę zrobić, czy nie? Jednak woda będzie lepszym rozwiązaniem tutaj. I wodę jakoś spróbujemy zakryć. To zniszczymy, bo to też nie jest istotne. To będzie chyba najszybciej, żeby wychodzić tak przez domek. Okej, i tej dróżki to nie będzie w takim razie. To zabudujmy. I w sumie tu dajmy zboże takie. Boże, mogę faktycznie sobie zaznaczyć co dwa, to będę wiedzieć mniej więcej gdzie kopać.
O, tu będzie woda na tych paskach. O jedną kratkę będzie źle. Więc chyba płot po prostu przesuniemy wtedy. Dobra, to przesuniemy wtedy płot w takim wypadku. Jest tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Kurczę. A nie. Gdybyśmy to zrobili inaczej jeszcze. Nie, dobra. Zostajmy przy tym. Zróbmy na razie tą farmę. I zrobimy tu pszeniczkę, bo pszenicy w sumie nigdy dość. Może jeszcze marchewki tak na zmianę? Dobra, jakieś marchewki i ziemniaki na zmianę zrobimy. O kurczę, teraz tam, że trawa mi się dostała. Pójdziemy zaraz też po wodę. Wydaje mi się, że tu chyba nie mam wystarczająco nasion. Ale to się załatwi. Dobra, cyk. Oj, chyba coś mi się zepsuło w tle. Muzyczka nie działa? Działa. Myślałem, że nie działa mi muzyczka. Lubię też sobie posłuchać jak w trakcie jak gram, więc wybaczcie, wybaczcie. Kurczę, te klocki muszę niszczyć, to mi się nie podoba. Nie mam silk toucha i nie będę mógł tego jakoś tam łatwo przerzucić sobie, tego grasa. Ten dół będziemy musieli jakoś wykorzystać, ale chyba coś już mam pomysł. Ale chyba silk toucha będę musiał sobie ogarnąć od kogoś. Mam nadzieję, że ktoś na serwerze ma silk toucha, to sobie załatwię. Te drzewo to już sobie poza filmem wytnę. O, padła mi łopata. Dobra, to już skopiemy łapką, no niestety, no czasami tak bywa. Cyk, cyk, cyk. Znieśmy tego torcza. Jedzonko mi się skończyło, kurczę. Ale jeszcze musimy iść do craftingu. Bo potrzebuję wiadra i pójdziemy zrobić sobie... Pójdziemy zrobić sobie nieskończone między innymi źródełko wody. Bo już tam nie mam. Już motykę też przygotowałem, żeby wiecie, być gotowym na sadzonko. W sumie chyba na sianie bardziej, bo nasionami będę operować, a nie sadzonkami. Ale ze mnie rolnik, co nie? Mógłbym zostać rolnikiem. Jak kiedyś ktoś pamięta może moje stare zdjęcie w tle, mój baner tak zwany, to wie, że farminga nagrywałem, więc wiecie, znam się na rzeczy, nie? <laughs> Dobra, i puścimy tu wodę.
I wiecie co? Później, na razie zaczniemy tak, żeby tu trochę tych nasion wszystkiego zrobić i będziemy zwiększać farmę wzdłuż, żeby tak dookoła domku, może nie dookoła domku, tylko dotąd to zrobić. A teraz byśmy musieli niszczyć. Co to było? Co to miało znaczyć? Dobra, ale martwię się jeszcze o trawę w tamtym miejscu, bo chciałem te ścieżki tak zrobić. To jest w ogóle źle. No, taki trochę dłuższy ten film będzie, ale słuchajcie, nie chcę się tego ciąć. Możecie sobie obejrzeć, żeby później nie było, że jakiegoś gamemoda używam, czy coś, że sobie ułatwiam jakąś rozgrywkę, że ktoś robi za mnie. Dobra, i teraz chyba to mi motyka czasem mi się wydaje, że chyba wystarczy na tyle. Bo ostatnim razem, jak sobie zrobiłem farmę arbuzów, to mi nie wystarczyło na moją farmę. Chyba kilka musiałem ich używać. Dobrze pamiętam, ale to chyba robiłem w trakcie live'a. Tak? Dobrze pamiętam? Chyba w trakcie live'a, nie w... O, znowu zepsułem. Ajaj, o, ale to powinien gras przejść chyba stamtąd. To nie powinno mieć chyba wpływu. Tak mi się przynajmniej wydaje. Że nie powinno być żadnego wpływu. Dobra, i tu chyba przesuniemy ten płot. Może zróbmy to już w sumie od razu? Albo nie. Nie, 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 nie. Zróbmy to w ten sposób. Kurczę. Niszczymy, albo dobra, dobrze, dobra. Pójdziemy po nasiona, trochę zasiejemy, o ile tu mam jakieś nasiona. Wydaje mi się, że coś tam mam na górze. Coś zostało w magazynie. I coś. Jest. Powinno wystarczyć. Chyba w sumie tak by mi wystarczył. Wysadziłem trochę. A jednak mam trochę to wszystko z dołu, bo tam tą farmę jak miałem. Mam w sumie na dole wszystko. Jednak trochę się tego zbierało. Sianko, sianko. Kurczę, bo tu na zwierzęta nie mam zbytnio miejsca. Ale wiecie co? Możemy... Dobra. Już w sumie nie możemy.
Chciałem powiedzieć, że w sumie chciałem tu sad sobie taki zrobić, ale to zbytnio nie wypali, bo kiedyś tu był teren, a teraz tego terenu nie ma i tak musieli się zastanowić teraz. Czy on tu ma to ogrodzone, czy nie, bo tak to mógłbym to wykorzystać. Trzeba będzie się dowiedzieć. Się dowiem i jak coś, to zrobimy tam jakiś sad. Albo jeszcze są te kurcze, co kują te roślinki. To też fajnie można jakoś wykorzystać. I tutaj coś zrobić. Jakiś domek w ogóle też moglibyśmy tutaj taki mini, mini, mini kurczę chatkę zrobić. Nie wiem, taką altanę. Chyba niektórzy mogą wiedzieć, o co mi chodzi, jak są na działkach takich mniejszych. Dobra, to chyba oświetlić nie muszę tego, żeby to rosło. To jest na zewnątrz. Ale w sumie tam ta góra to przysłania. Dobra, zniszczmy ten płot. Przeniesiemy jedną kratkę. Nie wiem, co z tymi kaktusami tutaj, co z nimi zrobić. Bo te kaktusy też do mnie należą, czego by nie mówić. Dobra, wiecie co? Na razie zniszczę ten po prostu płot. Ogrodzę sobie tak jakby farmę. Bo ona była w pewnym sensie odgrodzona. To muszę zniszczyć obowiązkowo, to nawet teraz, póki pamiętam. Ale to przykro mi. Ale znowu muszę to zrobić. Ale Przemek mi wybaczy w sumie, jak widzę tego stać. Masz to. Idziemy zniszczyć. O, gdzieś mi szkielet strzela. Gdzie? Co mi strzelasz? Co mi strzelasz ty? Nie pozwalaj sobie. Kurczę, może tu jakieś wejście od tego domku sobie zrobię takie z tyłu. Kurde, no nie wiem. W sumie, jakby nie patrzeć, patrzę, bo tutaj jest w sumie troszkę miejsca. Do tego płotu aż. To wykorzystamy. Wykorzystamy. Jakoś to tu rozbudujemy elegancko. Że tak powiem, ten mój hotel będzie do użytku, ale tu coś wybudujemy chyba. No chyba, że będziecie chcieli, żebyśmy się jakby wyprowadzili do Janka, ale czy to jest potrzebne? Może Janka tu zaprosimy kiedyś. Ale ankietę zrobimy. Może będziecie chcieli, żebym się wyprowadził. Ale nie wiem, czy kolejna tutaj przeprowadzka jest potrzebna. Dobra, to drzewo tu później sobie wytnę. Jak patrzę, ile to ma kratek? Policzmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Wystało mi raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Po 12 i raz, 2, 3, 4, 5, 6. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i jedna akurat wyjdzie, dobra. Boże, to ja w ogóle chyba źle wam powiedziałem. Czyli raz, 2, 3, 4, 5, kurde, raz, 2, 3, 4, 5, 6. Tu będzie ścieżka. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Przy samym domku, żeby rosło wszystko, ok. I tutaj jakbyśmy zrobili takie jakby wejście. Ok, git będzie. Czyli tu będziemy musieli podciągnąć tą wodę do końca. Ale nie będziemy niszczyć, żeby tam dziury nie robić. Ten dół będziemy musieli zrobić też. Dobra, więc słuchajcie. Pamiętajcie, dzisiaj jest live o 19. O kurczę, live. Dzisiaj, czyli w sobotę. Jest live o 19. Mojego serwera dokładnie z otwarcia. Może później też sobie wbijemy do Janka. Zobaczymy tutaj wszystko. I słuchajcie, jeśli chcecie więcej filmów, łapa w górę. I zróbmy w sumie znowu taki limit. Ostatnim razem mówiłem 60 lajków. Dzisiaj mówimy, że 70 i wlatuje nowy film z Janka od serwera. Więc słuchajcie, widzimy się w następnym filmie i pa pa!